Cześć, z tej strony Grzesiek Karaś, witamy ponownie w naszym studiu. Tym razem chciałbym wyciągnąć z pudełka coś, co musi być w każdym, absolutnie każdym komputerze. Zasilacz mianowicie. Dość mocny, siedemset pięćdziesiąt watów. Jeśli chodzi o markę, to nie trzeba jej przedstawiać. Fractal Design. To jest marka, która zdobyła sobie bardzo dużą popularność, jeśli chodzi o obudowy, ale też zasilacze robi nie zgorsze. Zobaczymy, co jest w środku. No, z folią poszło łatwiej, niż można byłoby przypuszczać. Teraz pudełko. Na początku mamy akcesoria. Kabel zasilający. No siłą rzeczy przy zasilaczu musi być. Dokumentacja. Paski do organizowania kabli. Najczęściej tych nieużywanych, ale różnie z tym bywa. Trzy sztuki. Na pewno się przydadzą. Świetna rzecz. Śrubki montażowe. Instrukcja obsługi. To można się wgryźć przy okazji. Teraz chyba nie ma potrzeby. <laughs> Bardzo ładna karta informacyjna, która mówi się, mówi nam, z kim powinniśmy się skontaktować w razie, gdybyśmy dostali uszkodzoną jednostkę. Ale myślę, że to tak naprawdę jest zbędne w olbrzymiej, olbrzymiej większości przypadków. To co? Wyciągamy zasilacz. Jak można przypuszczać, jednostka z odpinanymi kablami. Co my tutaj mamy? A T X, A T X dwanaście volt P C I E, SATA na na przykład dyski, napędy. Pod spodem kolejne dwa gniazda P C I E i poza tym płyta główna, zasilacz do zasilanie, przepraszam, do procesora. Z tyłu wyłącznik, wejście dla rzeczonego kabla.
I tak naprawdę nic więcej. No, solidny wentylator sto czterdzieści milimetrów. Z tego co widzę, zasilacz nie jest wyposażony w przełącznik trybu pasywnego. Czyli innymi słowy mamy do czynienia z dość standardową, ale jednocześnie mocną jednostką. Producent zadbał o certyfikat osiemdziesiąt plus w wersji Gold, a moc siedemset pięćdziesiąt watów pozwoli nam podłączyć do tego zasilacza naprawdę solidny komputer. Tak naprawdę spokojnie powinien sobie ten zasilacz poradzić z Ryzenem najmocniejszym, jak również z topowymi kartami graficznymi. No, może nie z dziesięć, trzydzieści, osiemdziesiąt, ach, kurczę, cały czas po głowie mi chodzą starsze generacje kart. No, zważywszy na to, co się dzieje na rynku G P U i galopujące ceny, no nie jest to nic dziwnego. No ale wróćmy do zasilacza. trzydzieści osiemdziesiąt, najmocniejszy Ryzen. Spokojnie takie cudeńko powinno taki zestaw pociągnąć. Ale nie samym zasilaczem człowiek żyje. Mamy jeszcze okablowanie. Rozłożyłem całe okablowanie przede mną na stole. Jak widzicie, trochę tego jest. Dokładnie trzy, sześć, osiem sztuk. Najsolidniej rzecz jasna wygląda przewód do podłączenia zasilania do płyty głównej. Tutaj jako jedyny jest w oplocie, co no jest już pewnego rodzaju standardem. Bardzo dobrze. Pozostałe kable już nie robią takiego wrażenia, aczkolwiek również możemy powiedzieć, że to jest rynkowy standard. Są odpinane, co jest oczywiście wielkim plusem. Poza tym, jak widać, nie wyróżniają się niczym szczególnym. Jednocześnie jestem pewien, że spełnią swoją rolę. Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, komplet okablowania, instrukcja obsługi, śrubki, kabel zasilający, paski do organizowania rzeczonych kabli, informacja producenta, pudełko. Tak naprawdę ten komplet wystarczy, by powołać do życia niemalże dowolny komputer. Jeśli szukacie siedemset pięćdziesięciowatowego zasilacza, ten powinien spełnić Wasze wymagania. Ja jestem Grzesiek Karaś, znajdujemy się w studiu P C Formatu. Pamiętajcie, żeby nas regularnie odwiedzać, najlepiej poprzez subskrypcję. No, zalajkujcie owszem, zrobi się nam miło. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.